Na pobliskiej łące mieszka pszczółka Maja i jej przyjaciele Gucio i świerszcz Filip. Przyjaciele przeżywają wiele przygód. Maja to prawdziwa ranna pszczółka. Gdy słoneczko pokazuje się nad łąką, Maja otwiera oczy, rozprostowuje skrzydełka i już może zaczynać dzień. Pszczółka od razu zabiera się do gimnastyki. Podnosi jak najwyżej rączki i wykonuje kilka skłonów do przodu i wyciągnięć do tyłu, w lewo i w prawo. Potem macha na powitanie wszystkim zwierzątkom na łące. Gucio, najlepszy przyjaciel Mai, uwielbia spać aż do południa. Dopóki słońce nie zawędruje na środek nieba, ten sympatyczny truteń nie ma zamiaru otwierać oczu. Południe to pora, gdy na łące jest gwarno i wesoło. Gucio już od dawna powinien wstać i dołączyć do reszty pracowitych pszczółek. Świerszcz Filip zawsze służy Mai radą i pomocą, gdy pszczółka wpada w kłopoty.
Świerszczu Filipie! Pomóż mi! Proszę, zdejmiesz mi? Dziękuję ci bardzo!
Ten poważny i mądry owad jest na szczęście także wesoły i bardzo lubi tańczyć. Zielony świerszcz lubi także opowiadać swoim przyjaciołom historię o łące, na której mieszkają. Siada wtedy na kamieniu i swoim śpiewnym głosem mówi i mówi i mówi.
Dawno, dawno temu żyła sobie pszczółka.
Pod wieczór, gdy słońce chyli się ku zachodowi, na łące powoli cichnie gwar, a Maja i Gucio siadają na najwyższym kwiatku, by opowiedzieć, co ciekawego im się przydarzyło. Jeśli chcecie poznać dalsze przygody pszczółki Mai i jej przyjaciół, kupcie książkę Pszczółka Maja.
Pszczółka Maja, Agata Sosińska.
Gucio,
Anna Kondej.
Cześć Filip, Justyna Wiśniewska. Narrator Zofia Gadomska.
Motylek, gwiazdy ręka Pszczółka
Maja sobie lata,
Zielanek to dziś na ścianach, a pan Gucio! Na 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 na. Zosia tylko mi.
Pszczółka Maja
Sobie lata! O! Zielanek to dziś na świata, a pan Gucio!
ciągle lata. I pływa sobie na lata.
Załamka, koniec, koniec. Słychać, głośno. Zosia, już.
Otwiera oczy. <laughs> Skłonów do przodu i <laughs> O nie. Gucio, najlepszy przyjaciel Mai. Uwielba.
Na, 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 na,
A ty jesteś mężczyzną. <laughs> Jestem mężczyzną.
na, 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 na.
Ej, koniec tańca.
Akcja!
Pszczółka Maja sobie lata.
Weronika, nie.
Akcja!
Pszczółka Maja, Agata Sosińska. Gucio, Anna Kondej.
Justyna Wiśniewska.
Ej, zróbmy Shreka, będzie wyglądał jak Fiona.
Ja tak. Nie, będę taka.
Mamy uszy Shreka, mamy uszy Shreka w domu. Werka, idź po uszy Shreka szybko.
O, nie.
Justynko, cieszysz się ze swojej roli?
Ale całą.
Całą nie!